Studenci do naszych zajęć w laboratorium wykorzystują urządzenia do pomiaru w ruchu drogowym, między innymi urządzenie do pomiaru natężenia ruchu drogowego oraz urządzenia do rejestracji wykroczeń w ruchu drogowym. Urządzenia te są e, dostępne w naszym laboratorium stacjonarne oraz mobilne. Różnią się również technologią stosowaną w tych urządzeniach.
W tej sali można przymierzyć symulatory, kombinezony odczuć wieku starczego. To są kombinezony, które pozwalają nam w ciągu zaledwie kilku minut postarzyć się o jakieś pięćdziesiąt lat i doświadczyć wszystkich niedogodności związanych z tym wiekiem. Tych symulatorów używamy na zajęciach na przykład z infrastruktury turystycznej i dzięki temu studenci są w stanie postawić się w sytuacji osoby starszej, uwrażliwić się na potrzeby osób starszych i uzmysłowić sobie, że pewne rozwiązania, które, które dla nas wydają się oczywiste i proste, wcale takie nie są z punktu widzenia osób starszych i trzeba pomyśleć o ich potrzebach.
Laboratorium wyposażone jest w dwa rodzaje robotów przemysłowych oraz w trzy rodzaje przenośników. Także wyposażone jest w oprogramowanie specjalistyczne służące temu, aby studenci nauczyli się programować roboty przemysłowe, które wykorzystywane są w zakładach logistyczno-produkcyjnych i dzięki temu są w stanie znaleźć łatwiej pracę po skończeniu studiów.
W tym laboratorium nasi studenci zapoznają się z wirtualną rzeczywistością. Zdobyta tutaj wiedza pozwala im lepiej zrozumieć procesy zachodzące w branży T S L, transporcie, spedycji i logistyki.